Na temat robienia rzeczy, które trzeba by robić, wiesz, że to jest przydatne, ale tobie się nie chce. Na przykładzie wychowania fizycznego, ćwiczeń, jakiejś tam gimnastyki rano, no i tak dalej. Wszyscy wiedzą, jak przydatne robić gimnastykę i mało kto robi. I żeby zacząć, trzeba dać ciału taki faktyczny sygnał, że ono tego potrzebuje, żeby robić to nie na intelektualnym poziomie, tylko na takim zwierzęcym, faktycznym. Czyli ciału trzeba pokazać, że ono to potrzebuje. Ciału trzeba przed, przedemonstrować, jakie ono jest słabe. Na przykład idziesz na, do jakiegoś klubu na walkę, sporty walki, wybierasz najsilniejszego przeciwnika, wstajesz z nim, on ciebie tam bije, idziesz do następnego, on ciebie też bije, każdy ciebie bije, ciało, twój zwierzak wychodzi cały pobity, cały niezadowolony i czuje swoją słabość. Następnie idziesz na przykład do parku. W parku jest to urządzenie do ćwiczenia, jakiś drążek i tak dalej. I tu trzeba wyłączyć umysł. Patrzysz, co robi ciało. Ciało pamięta, jakie ono słabe i patrzysz, co ono robi. Czy ono zaczyna robić jakieś ćwiczenie, pewnie pójdzie, bo czuje taką niebezpieczność, słabość, taki dostał faktyczny sygnał o swoim stanie. I tu ważne nie włączyć intelektu, żeby nie było jeszcze jedno, jeszcze jedno podejście, jeszcze jeden razik zrobię, jeszcze to trzeba. To już idzie nie od ciała, tylko od intelekta. I jak zmęczysz swojego zwierzaka, swoje ciało, ono potem będzie omijać szerokim łukiem te, te narzędzia do ćwiczeń i nie wiadomo, kiedy przyjdzie. Trzeba skończyć te ćwiczenia wtedy, kiedy ciało poczuje się dobrze i będzie mu wystarczy, wystarczająco. Albo zmęczysz go przez ten intelekt, będzie umieć łuki i wtedy następny raz trzeba iść do klubu walki, żeby ktoś go pobił, żeby ciało znów poczuło swoją słabość i znów poszło do tych narzędzi do ćwiczeń, jak to się nazywa.
I można tak go męczyć, ale ogólnie cały sens tego, co ja tu nagrywam, polega na tym, żeby dobrze spędzać czas i każdy ten bilans sobie sam szuka, ile trzeba pobić to ciało, ile trzeba poćwiczyć, ile trzeba czego robić, żeby ten czas dobrze spędzać. Ok. Szukamy tak sygnały na różne aspekty życia, demonstrujemy swojemu zwierzaku, swojemu ciału, dajemy odczuć, że to jest potrzebne i używamy. To był pierwszy filmik po polsku i jak dostanę wsparcie, przynajmniej takie, że o super, chcę więcej, to będę dalej to robić. Doklejka. Ja mam taki przygotowany kurs, prawda, w języku rosyjskim, gdzie jest ponad sześćdziesiąt, może ponad siedemdziesiąt różnych tematów dotyczących porządku w głowie, takie z zakresu psychologii, z zakresu obsługiwania, obsługi swojego ciała i jak spędzać czas tak, żeby go spędzać dobrze. Także jak będą chętni, jak <clears throat> ta wiedza pomoże rozwiązywać swoje problemy, to będę to robić.